Dzień dobry, ja się nazywam Artur Rola, jestem samorządowcem, menadżerem sportu i będę miał okazję rozmawiać, bo nie nazwę tego wywiadem, nie jestem dziennikarzem, natomiast będę rozmawiał ze znakomitym dziennikarzem, celowo nie mówię legendą czy ikoną, ale ze znakomitym dziennikarzem, znawcą i pasjonatem kolarstwa Tomaszem Jarońskim.
Bardzo mi miło.
Zaraz po Tour de France rusza wyścig dookoła Mazowsza, tak jest.
Są dwa wyścigi wielkie w lipcu. Tour de France i wyścig dookoła Mazowsza.
I wyścig dookoła Mazowsza. I co jest przewagą wyścigu dookoła Mazowsza, to już w zeszłym roku pokazałeś, górnie jest szybszy, <laughs> tak, tempo jest lepsze, ale też jest o tyle ciekawszy, że etapy odbywają się na rundach w miastach, czyli nie ruszamy z miasta A do miasta B i tylko po drodze można widzieć, jak kolarze przemykają, ale oni jeżdżą rundy wokół miasta, w centrum miasta jest start, meta.
Gór nie ma. I kibice mogą więcej razy zobaczyć kolarzy, bo i start, i metę, i także lotne finisze i tak dalej.
Tak, widzą co na trasie.
Tak, to jest ewidentnie nowa tendencja. Pamiętam, że kiedyś się obruszano na zasadzie, że powinno być wszystko tradycyjnie. Jak popatrzymy na mapę, żeby tu zostać przy Tour de France pierwszego wyścigu, to on został idealnie poprowadzony granicami Francji, gdzie oczywiście drogą, no bo jak gdzieś tam w Bretonii były jakieś klify, no to się nie dało na to wjechać.
No tak.
Ale przy takim oddaleniu troszkę to był obrys, kontur Francji. Teraz już te wyścigi się tak
Ta wielka pętla nie jest wielką pętlą.
nie odbywają, bo przede wszystkim kolarze, a za nim stojący organizatorzy jadą tam, gdzie ich chcą, czytaj, no pojawią się jakieś pieniądze.
Tak.
Nie da się tego wyścigu zrobić na siłę. W dawnych czasach, kiedy był wyścig pokoju, no to też to wszystko wyglądało inaczej, bo pierwszy sekretarz Komitetu Wojewódzkiego wskazywał tam sekretarza jakiegoś powiatowego, wtedy powiatów nie było, no ale tam gromadzkiego, gminnego i kazał mu robić lotną premię i to było polecenie partyjne czy służbowe. Teraz już się tak nie da, więc trzeba zaoferować coś innego i zaręczam, że kolarstwo jest takim bardzo fajnym sportem, zwłaszcza dla mniejszych miast, miasteczek czy wiosek, bo w dużych ośrodkach to jest zawsze kłopot z organizacją.
No tak.
Tam linie autobusowe, to ruch, tak.
To na pewno. Organizacja, zmiana organizacji ruchu.
Wtedy najchętniej wszyscy by brali wyścigi w sobotę, bo w sobotę jest najmniejszy ruch, ludzie nie wracają skądś, nie jadą do pracy, no a tak się nie da, bo jak jest wyścig etapowy, no to on przebiega przecież, no musi trwać kilka dni, a jeszcze Cały nasz tydzień nie składa się tylko i wyłącznie z soboty.
No, są żniwa i inne rzeczy, które absorbują ludzi.
Tak. O, jak żniwa, to fajna ciekawostka historyczna dotycząca początku wyścigu dookoła Mazowsza, bo wyścig na początku miał taki troszkę charakter, jak to na początku lat 50. zaangażowania sportowców też inne działania. I kolarze wtedy, jadąc w tych pierwszych wyścigach, no, które są historycznymi, ale były niewątpliwie wyścigami, no, w takim pojęciu teraz byśmy powiedzieli amatorskimi, pomagali w żniwach jadąc.
Aha, czyli tam...
Takie były akcje, że tutaj jest...
Ale nie mieli za to bonusów do klasyfikacji.
Nie.
<laughs> No teraz nie pomagają w żniwach, ale przejeżdżając właśnie przez te miasta, na razie nie zdradzamy, jakie to będą miasta, to zostawimy organizatorom wyścigu. Nie zdradzę, znaczy pewnie powiem tak, dwukrotnie obserwowałem te wyścigi z bliska i myślę, że mi wybaczą mistrzowie Polski, Michał Pomaski czy Norbert Banaszek, ale ty byłeś większą gwiazdą od nich. To najwięcej selfie wśród kibiców to było z tobą, ponieważ twój głos, twoje emocje, które przekazujesz, a przychodzą na te wyścigi ludzie, którzy kochają kolarstwo, znają się na nim i dla ciebie to też jest pewnie nowość, ponieważ, znaczy nowość, inność, ponieważ na co dzień przed monitorem w studiu komentujesz to, co się dzieje na trasie, tu z żywym kibicem kontakt, który cię uwielbia, który zna się na kolarstwie, wspomina wyścigi. Jak to traktujesz?
Na pewno jest to bardzo miłe, bo zdaję sobie z tego sprawę, że tak mówiąc trywialnie, ludzie do mnie podchodzą nie ze względu na gębę. I tak jak do celebrytów, czyli powiedzmy zdaję sobie sprawę, że to jest coś innego niż popularność na przykład kiedyś Włodzimierza Szaranowicza, czy powiedzmy Macieja Kurzajewskiego teraz, że znają go tam z okienka, wiedzą jak wygląda, no to podchodzą, witają się i tam robią sobie zdjęcie. Mnie mało kto zna z twarzy, a największą satysfakcję przynosi fakt, a takie się też zdarzają, że ktoś twarzy mojej nie kojarzy, a mnie poznaje po głosie, ponieważ jeśli pytasz, jest to takie szczere podejście, czyli no ktoś to podchodzi, to widać mnie lubi, no to ja też lubię tego, który do mnie podchodzi i traktuję to jako taki no, fajny kontakt z kibicami, którzy są po drugiej stronie tego okienka. Znaczy ja jestem po jednej, kibice są po drugiej, a po środku są kolarze, no bo mnie nie widać.
No tak.
<laughs>
No i są to i burmistrzowie, i wójtowie, których wówczas, którzy cię pamiętają, znają, ale i zwykli kibice, pasjonaci kolarstwa.
No, bardzo się cieszę, jest to na pewno miłe i przynosi dużo satysfakcji wszystkim kibicom, którzy się pojawiają na trasie i mają jakieś uwagi, chcą chwilę porozmawiać, czy nawet zrobić zdjęcie. Za takie zainteresowanie bardzo dziękuję.
No tak, to rzeczywiście jest bardzo miłe. Wyścig dookoła Mazowsza, pamiętasz obecne wielkie gwiazdy, które tam przy tobie jeździły, które też może zaczynały w swojej młodości w tym wyścigu, bo przypomnę, wyścig, który gromadzi wiele ekip i polskich, i zagranicznych, w tym reprezentacje narodowe, jest w kalendarzu UCI i wielu, wielu zawodników naprawdę bardzo dobrych tam, mistrzowie kraju.
Tak. Takie najbardziej charakterystyczne z dawnych lat to takie dwa fakty bym podał. Raz, że co roku przyjeżdżała bardzo przecież silna wtedy reprezentacja torowa, przede wszystkim NRD, dawnego jeszcze NRD, ze względu właśnie na te prędkości, na jazdę na wiatrach i braku jakichś trudności związanych z górami. I oni rok do roku przyjeżdżali naprawdę najlepszym składem. Pojawiali się też sprinterzy, no bo już górali takich typu Ampler nie brało się, ale żeby nabrali szybkości, Olaf Ludwig, Uwe Rapp, no ścigała się z nimi reprezentacja Polski rozbita, bo tutaj nie było startu reprezentacji Polski w wyścigu dookoła Polski, to startowała reprezentacja, tu nie była. A drugi taki bardzo ciekawy fakt, że przez kilka lat wystawiano w wyścigu dookoła Mazowsza reprezentację Polski juniorów. I to był bardzo fajny pomysł, no bo młodzi chłopcy, to i Darek Baranowski w takiej reprezentacji jechał, no ale powiedzmy Darek to nie był jego teren, Mazowsze. Ja zapamiętam Jacka Mickiewicza jako młodziutkiego sprintera, który jako junior w reprezentacji Polski juniorów pojechał i walczył na etapach, a nawet wygrał jakąś lotną premię. Wiadomo, że za lotną premię są gratyfikacje i ci starsi koledzy z tych klubów mieli pretensje, że Szczawik tutaj taki przyjechał i już im pieniądze zabiera. A dla tych młodych chłopaków właśnie to była niesamowita szkoła. Drugi to jest fakt taki, że rzeczywiście nie ma problemów z obsadą tego wyścigu. Teraz jak jest ten termin lipcowy, no to z racji Tour de France mało kto organizuje wyścig, no bo nikt nie chce mieć konkurencji wielkiej pętli.
No tak.
W związku z tym ja nie mówię, że Zawodnicy, którzy się nie załapali na Tour de France, przyjadą na wyścig dookoła Mazowsza. Nie, bo to jest inna kategoria, to są regulaminy. Oni nawet by tutaj nie mogli, jakby im dyrektor Marcin Wasiołek nawet jakieś straszne pieniądze obiecał, to oni regulaminowo wystartować nie mogą. Natomiast dla tych wszystkich ekip zagranicznych, tych, które mogą startować, czyli nazwijmy ich umownie trzecią dywizją, to jest bardzo fajny wyścig, bo wtedy nie ma wyścigu, bo nikt się nie odważa rywalizować terminowo z Tour de France. W związku z tym Norwegia, Dania, Holandia, Belgia, Francja, wszyscy się tutaj pchają na ten wyścig i jak dyrektor Wasiołek zawsze mi mówi tam jakiś czas wcześniej, ile tam ekip się zgłosiło, to spokojnie by można było 2 czy 3 równoległe wyścigi zorganizować, a tutaj to mi się skojarzyło, że można by było zrobić tak, jak to było dawnymi czasy, kiedy polskich kolarzy było bardzo dużo, to przed dużymi wyścigami i przed tym wyścigiem dookoła Mazowsza także tak było, że pierwszy etap był kwalifikacją. To znaczy zgłosiło się załóżmy 250 kolarzy. Wiadomo, że cały kilkuetapowy wyścig oni nie przejadą, bo to jest i niebezpieczne, i ze względów logistycznych, bo trzeba ich gdzieś położyć, nakarmić i tak dalej. Jeszcze w tych dawnych latach to był z tym kłopot. W związku z tym pierwszy etap był selekcją, czyli wystartowało 300, 120 jechało dalej wyścig.
Jedzie dalej, tak.
Więc tak sobie żartując, jakby dziś dyrektor Wasiołek tak zrobił i tych wszystkich zagranicznych zaprosił na jeden dzień, a później 20 ekip zostaje, a reszta auf Wiedersehen.
Formuła jest ciekawa. Stowarzyszenie Mazovia Team organizuje nie sam wyścig, bo przed nim jest memoriał wybitnego trenera Andrzeja Trochanowskiego.
Ale to od niedawna, prawda?
Od niedawna, tak.
Bo kiedyś był w maju, to
Kiedyś był maju. Tak samo wziął pod swoje skrzydła stowarzyszenie imprezę o ogromnych tradycjach Puchar Ministra Obrony Narodowej, który...
Puchar MON.
Puchar MON, tak.
Tak, Puchar MON.
Puchar MON. Każdy sobie skrót może tłumaczyć po swojemu.
Lepiej brzmi.
Puchar MON w Wysokiem Mazowieckim od jakiegoś czasu, więc to jest tak naprawdę około 6 dni ścigania się, przyjeżdżając tu po Mazowszu, w bliskim Podlasiu, co też jest dużym walorem dla tych ekip. Dla mnie było ciekawostką, że z bardzo dobrej strony 2 lata temu pokazali się Norwegowie z Kopa. W zeszłym roku niespodzianką in plus była reprezentacja Izraela. Jeszcze niedawno wydawałoby się dla tych, którzy nie są na co dzień z kolarstwem, dość egzotyczna reprezentacja. Oni przyjeżdżali i gdyby nie tam sprawa COVID-u, to oni mieli szansę powalczyć o zwycięstwo w całym wyścigu.
No tak. Największą przyjemnością dla mnie też jest, i to nie dotyczy tylko wyścigu dookoła Mazowsza, ale kilku wyścigów organizowanych w Polsce, że pokazują się kolarze Ich nazwiska się zapamiętuje, a później rok, dwa, trzy czy cztery nagle oni się już pokazują jako świetni zawodnicy w tym zawodowym peletonie, ba i jeżdżą Tour de France i wygrywają etapy. No, najlepszym takim sztandarowym przykładem jest Peter Sagan, do którego sobie paru organizatorów rości pretensje, ale niewątpliwie fakt jest faktem, że Sagan, wtedy jeszcze amator, ale już mający podpisany wstępny kontrakt z Liquigasem, przyjechał na wyścig dookoła Mazowsza w barwach tam Dukla Bańska Bystrzyca, już nie pamiętam, no, z jakiegoś lokalnego klubu słowackiego. Już wiadomo było, że ma podpisane. On był wtedy mistrzem Słowacji w MTB i co ciekawe jechał w tej mistrzowskiej koszulce niezgodnie z regulaminem, bo w zasadzie, no tak, bo to nie jest MTB, tylko jest wyścig szosowy.
Nie obowiązują wtedy to.
Kolarz w tej swojej specjalności może w koszulce mistrza swojego kraju jechać. I wygrał dwa etapy, zaskakując naszych no, świetnych sprinterów z Krzysztofem Jeżowskim, wtedy bardzo mocnym sprinterem na czele. W Grodzisku chyba wygrał i w Kozienicach, tak. I już się wtedy widziało, no, że na pewno jest to talent, no bo to był 18-latek.
Ma papiery na wiel...
No i nie minął rok, a on już wygrał etap na wyścigu Paryż-Nicea i dopiero później przyjechał na Tour de Pologne i na Tour de Pologne też już wygrywał, więc na pewno z dyrektorów, dyrektor Wasiołek był w tej mierze przed
Przed innymi.
dyrektorem Langiem w kwestii Sagana. I w zasadzie to było, te dwa zwycięstwa na wyścigu dookoła Mazowsza, to były jego pierwsze zwycięstwa w karierze. W tych takich oficjalnych statystykach nie ujmuje się, bo jest taki portal, który liczy, no, taki bardzo statystyczny, te wszystkie osiągnięcia i on jednak zalicza, wtedy to były wyścigi 2-5, nie zalicza tych wyścigów, tylko do takich już stricte zawodowych dopiero liczy, ale gdy tam się kliknie jeszcze tam wszystkie wyścigi, to się pojawiają jako 1-2 zwycięstwa na wyścigu dookoła Mazowsza, więc i takich kolarzy jak Sagan, właśnie ci Norwegowie, Duńczycy czy Holendrzy, którzy tutaj przyjeżdżali, to później z przyjemnością, śledząc oczywiście i często będąc na wyścigu dookoła Mazowsza, zapamiętuje się nazwiska i z przyjemnością później widzę, że jeden czy drugi walczą z najlepszymi, ale rzeczywiście Sagan jest taką sztandarową postacią i najlepszym przykładem.
Dla mnie, na mnie nie mniejsze wrażenie, jak na tobie robią ci, którzy jadą po tych grupach zawodowych, czyli Mini Mazowia i Mazowia Masters, czyli i dzieci, które uprawiają kolarstwo, jak zarówno też mastersi, amatorzy, ludzie, którzy na co dzień pracują, uczą się, studiują i poświęcają swój urlop czy wakacje na to, by wydać własne pieniądze. Nie są opłacani przez wielkich sponsorów, to często rodzina pomaga, sami i jadą poszczególne etapy, ścigają się, by wziąć udział w tym wyścigu. Często obserwujesz ich zmagania.
Fajnie, że jest taka tendencja, teraz także obecna na świecie coraz bardziej, czyli do wyścigów zawodowców podłącza się też wyścigi kobiet i oczywiście cały czas, bo to przy okazji wielu wyścigów odbywają się tego typu imprezy, czyli amatorskie i dla dzieciaków. Na pewno to jest bardzo fajne wykorzystanie już zaangażowania samorządu, tak? No bo samorząd zamyka miasto, gdzieś tam ustawia to wszystko to, tak, to się dzieje, organizator też daje te barierki, metę <clears throat> i jednocześnie dla tych dzieciaków i dla tych amatorów to jest ściganie się na trasie i w takim anturażu,
Straż, służby mundurowe, tak, to warto o tym wspomnieć. Tak, ta sama trasa z marszalami, prawda?
gdzie jadą zawodowcy, więc to jest na pewno fajny pomysł. No, chciałoby się, żeby jakby większa rzesza tej młodzieży łapała tego kolarskiego bakcyla i żeby kluby były już później pełne no, takich chłopaków 16-17-letnich, no bo i dziewcząt, tak, bo to wtedy się jakby no, przekonujemy, czy ktoś ma ten dryg do kolarstwa, czy tylko jeździ na rowerze, czy nadaje się do ścigania.
I dziewczyn, i dziewczyn już.
No inna sprawa jest z tymi weteranami, mastersami, obojętnie jak ich zwać, bo to często są byli wybitni kolarze, którzy na przykład nie mogą się rozstać z rowerem i ze ściganiem się, a jednocześnie jest to ze względów zdrowotnych bardzo dla nich istotne, wbrew pozorom, bo ich serce na przykład, ja już tak też mówię spłycam i trywialnie, ich serce jest przygotowane do takiego wysiłku, jaki podczas kariery prowadzili. Później no nie można założyć kapcie, usiąść na fotelu i nic nie robić, bo to serce domaga się ruchu, więc to jest też taka fajna, nie mówiąc już o tym, o ciele, o.
I nic nie robić.
<laughs> Fajna droga jeszcze do jakby podtrzymywania tej dobrej kondycji, tylko jak tutaj ze wszystkim nie należy przesadzać.
Serdecznie dziękuję za to spotkanie. Życzę arcyciekawego sezonu. Wiem, że dzięki twoim komentarzom całej ekipy Eurosportu Na was szczególnie ciąży taka odpowiedzialność, ponieważ nie zawsze dzieje się coś na trasie, a wy przyciągacie swoimi emocjami, swoimi głosami ludzi do telewizorów, by czekali w trudnym czasie antenowym też, to trzeba powiedzieć. Wiem, że rośnie oglądalność z roku na rok wyścigów w Eurosporcie. Dzięki wam na pewno, bo to nie tylko dzięki kolarzom i tym zmaganiom, to wy kreujecie te gwiazdy, wy tworzycie emocje, które my, kibice, kupujemy.
To dziękuję bardzo i też oczywiście zapraszam w swoim imieniu, <clears throat> przepraszam wszystkich do oglądania przed telewizorami wyścigu Tour de France i innych wyścigów kolarskich w Eurosporcie i oczywiście także zapraszam, no bo to była jakby przyczyna naszego spotkania, wszystkich na trasę wyścigu dookoła Mazowsza. Nie zdradzamy, tak jak mówiłeś, jakie to będą miasta, to jeszcze w stosownym czasie, kiedy będzie bliżej do lipcowego wyścigu, pod koniec lipca to na pewno możemy powiedzieć.
Tak, ostatni tydzień.
Bo wtedy można zobaczyć kolarzy na żywo, czyli właśnie sobie porównać, jak to wygląda w telewizji, gdzie widać, to mogę zaręczyć lepiej i więcej i cały czas, ale taka atmosfera wyścigu kolarskiego, start, meta, kiedy oni przyjeżdżają, szykują te rowery, jakieś autobusiki kolorowe się kręcą, można z kolarzem porozmawiać, można z nim sobie zrobić zdjęcie, bo oni są bardzo na to otwarci, w przeciwieństwie do sportowców reprezentujących inne dyscypliny sportowe. No i później oklaskiwać ich, jak przejeżdżają, później jak finiszują i także kiedy są na podium, więc serdecznie wszystkich zapraszam.
A potem można wsiąść na rower i samemu wystartować, zrobić rundkę w tym wyścigu Masters, by się przekonać, jaki to fajny sport.
Tak jest, tak jest. Nawet jedną, tak, tak.
Nawet jedną, ale zobaczyć, jak to jest brać udział w wyścigu kolarskim. Serdecznie dziękuję Ci za to spotkanie, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Moim Państwa gościem był Tomasz Jaroński.